Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wpłacać pieniądze do Scalable Capital. Najpierw uruchamiamy aplikację Scalable Capital i od razu widzimy opcję płatności. Znajduje się ona w prawym górnym rogu. Klikamy na nią, a następnie na dole widzimy opcję wpłaty. Klikamy na nią jako następną. Potem mamy trzy różne opcje. Pierwsza to natychmiastowa wpłata. Pamiętaj, że musisz wpłacić minimum 100 euro. Tutaj widzimy koszty. Jeśli masz darmowego brokera, musisz zapłacić 0,99%. Nie polecam tej opcji, chyba że musisz szybko przelać pieniądze. Następnie widzimy opcję szybkiego przelewu. Trwa to 1-2 dni robocze. Kliknijmy na to. Robisz normalny przelew na IBAN pokazany tutaj. U mnie jest on zamazany. Ważne, możesz przelewać tylko z zapisanego konta referencyjnego. Więc zakładając konto, podałeś dane bankowe i tylko z tego konta możesz przelewać środki. PayPal na przykład nie działa. Albo wybieramy trzecią opcję, wygodne polecenie zapłaty SEPA. Trwa to 3-4 dni robocze, ale wszystko dzieje się automatycznie. Kliknijmy na to. Wybierasz kwotę, a po kilku dniach pieniądze są pobierane. Tak łatwo możesz wpłacać pieniądze do Scalable Capital. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.